Dzień dobry kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Słuchajcie, witam się z Wami z Galerii Młociny, a to dlatego, że idziemy w poszukiwaniu jesiennych dekoracji. Ja wiem, że jest dopiero połowa wakacji, ludzie dopiero latają na wakacje, ale słuchajcie, z racji tego, że w sklepach wszystko pojawia się wcześniej, boję się, że po prostu nie dostanę później tego, czego bym chciała. A przyjechaliśmy do Galerii Młociny dlatego, że tylko tutaj jest ten jeden sklep. Ja nigdy nie potrafię wymówić, jak on się nazywa, czy Primark, Primark, nie wiem, nie mam pojęcia. Także wypatrzyłam właśnie na TikToku, że już się dekoracje pojawiają. Mam nadzieję, że tutaj będą, bo wiem, że w Krakowie już są. Dostałam takie informacje od znajomych. Natomiast idziemy zobaczyć właśnie, czy tu będzie, bo wypatrzyłam sobie prześliczne kubeczki z pokrywką. Wypatrzyłam sobie, no parę tam innych rzeczy, także idziemy zobaczyć, czy to, co będzie, bym chciała, jest. Także zapraszam Was na kolejnego vloga razem ze mną. Fajnie, że przyjechałam tak rano, bo słuchajcie, nie ma w ogóle ludzi praktycznie w sklepie. Trochę jest, ale nie tak, jakby to było w godzinie szczytu. I chodzę, chodzę, już nie mogłam, że tak powiem, niczego jesiennego znaleźć. Spytałam obsługi, natomiast oni też średnio wiedzieli, czy jakaś dostawa jesienna już przyjechała. No i tak sobie jeszcze akurat odebrałam telefon. Rozmawiam, rozmawiam, chodzę między tymi alejkami i słuchajcie, i zobaczcie, są. Bo nie przyjechałam, to są kubki, one są tutaj z otwieraną górą w kształcie dynki. Piękne są, naprawdę. Na pewno ze dwa takie kubeczki sobie wezmę, zabiorę, ale pójdziemy jeszcze dalej szukać, czy jeszcze jakieś jesienne nowości są. Muszę sobie teraz jeszcze wybrać jakiś ładny ten kubeczek, bo są różne, ale niektóre są w środku porysowane. Ale zobaczcie, jakie są słodkie. Przepiękne, zamykane od góry. Naprawdę rewelacyjne. I kosztuje, już Wam mówię ile, 22 zł. Zastanawiam się właśnie, czy wziąć dwa, czy trzy. Ale chyba na początek wezmę dwa, bo na pewno jeszcze z innych, że tak powiem, sklepów coś dorwę jesiennego. Więc na sam początek bierzemy takie dwie dynki. Przepiękne są. Już mi się to nie rozbiło. Idziemy szukać czegoś dalej. Ale się cieszę, naprawdę tak się cieszę, że one są, bo głównie po nie przyjechałam i jeszcze po jedną rzecz, ale tej drugiej rzeczy nie widzę. Nie będę Wam na razie zdradzała, co to było, bo to taka perełka, że tak powiem. Natomiast idę jej poszukać i mam nadzieję, że będzie. Zobaczcie też, jakie są fajne takie dyfuzory pumpkinowe. Bardzo fajne. Natomiast ja, mimo tego, że jest świetny kształt, bo jest dynka, tak jak ja w tym roku będę dekorowała całe mieszkanie, typowo właśnie będę się skupiała na tym, żeby był motyw takich pomarańczowych dyń, no to niestety raczej nie wezmę tego i I pojadę raczej na Wilanów do Twinkle po wszystkie świeczki, po dyfuzory. No ale zobaczcie, jeżeli ktoś woli z tego sklepu, no to jeszcze tutaj jest duży zapas, także można brać. Wiecie co, jednak się jeszcze pokuszę o jeden. Są tak piękne te kubki, że ja nie dam rady przejść po prostu wobec nich obojętnie i boję się, że nigdzie aż takich, które mi się po prostu podobają, nigdzie już więcej nie złapię. Musiałam iść po wózek, bo niestety nie byłam w stanie tego nosić, bo mi się obijały. Tylko czekajcie, zerkniemy sobie jeszcze do środka, czy jest wszystko ok. Tak. Jest piękny, dobra. Jednak zamiast dwóch bierzemy trzy. Zobaczcie, jeszcze wrzuciłam tutaj Lilusi. Byłam na dziale dziecięcym i wrzuciłam jej takiego, nie wiem co to jest, baranka w sumie? Czy tylko ja uwielbiam chodzić w takich bajkowych piżamkach, zamiast w takich jakichś ładniejszych. Zobaczcie, kozackie są te piżamki, te koszule. Uwielbiam. Ja tu mogę popłynąć strasznie zawsze. Jest taki wybór. Jest tyle tych piżamek. Super jest też ta, zobaczcie, z Pixara. Jest złomek. Powiem wam, że trochę jestem rozczarowana tym sklepem, bo naprawdę na internecie było bardzo dużo różnych takich dekoracji, już po prostu, że poprzychodziło takich jesiennych. Natomiast tutaj słabo. Tutaj jeszcze obok jest Sinsay, więc idziemy zobaczyć do Sinsaya. Kupiłam sobie jeszcze dwie piżamki, później wam to wszystko pokażę, ale mam nadzieję, że w Sinsayu coś dorwiemy może z tych ozdób świątecznych. Zobaczmy. Na szczęście już więcej dekoracji takich jesiennych jest w Sinsayu. Ale wiecie co, zaraz wam pokażę. Są na przykład takie dynki do kupienia, bardzo ładne. Są w dwóch rozmiarach, jest mniejsza i większa. I mamy jeszcze takie dynki. I ja te dynki chciałam zamówić sobie przez internet. Mam je wsadzone w koszyku na Sinsayu. I zastanawiam się właśnie, czy je sobie zostawić, czy nie. Czy nie ładniejsze są właśnie tamte pomarańczowe i czy one mi się po prostu bardziej nie podobają. Także zastanawiam się, bo wiecie, te są takie pluszowe jakby, a tutaj mamy ładnie tą dynkę wykończoną, jeszcze mamy ten taki ogonek bardzo ładny i ładnie to bardzo wygląda, nie sądziłam. One ogólnie na internecie, jak patrzyłam, śledziłam tą kolekcję, która ma wyjść, no to mi się tak średnio podobały, natomiast tutaj na żywo bardzo mi się podobają. Bardzo. Zobaczcie zresztą jeszcze, co tutaj mamy.
Mamy tutaj dynki jeszcze takie welurowe, ale to totalnie nie dla mnie. Ja poluję i tą deskę sobie już zamówiłam przez internet. Ona jest bardzo fajnie też wykładana na różne przekąski. Jak ktoś do Was przyjdzie, jest jeszcze w kształcie grzybków. No i mamy całą taką kolekcję talerzy, kubków z motywem dyniowym, z motywem grzybków. Chodźmy jeszcze zobaczmy, czekajcie. Przyjdziemy sobie jeszcze tutaj zobaczyć. I jeszcze tutaj mamy całą ścianę takich różnych kubeczków właśnie. Zobaczcie. Nad tym też się zastanawiałam, natomiast wolałabym bez tej złotej rączki, więc zrezygnowałam też z tego. No i to tyle. Na razie dopiero wchodzimy z tymi dekoracjami. Jeszcze ich za wiele w sklepie nie ma, ale mam nadzieję, że jeszcze w innym sklepie może znowu nie złapało mi ostrości. Ja przepraszam Was bardzo za to, ale po prostu już nie mam nerwów do tego aparatu. Ale mam nadzieję, że w innych sklepach może uda nam się jeszcze coś więcej po prostu znaleźć, żeby mogła coś fajnego kupić. Powiem Wam, że przeszłam trochę tych sklepów i jakoś szału wielkiego nie ma, więc stwierdziłam, że sobie po prostu siądę w Grecanie i wzięłam sobie koktajl z mango i z bananów i chwilkę sobie odpocznę. Byłam jeszcze w Action, ale w Action akurat rozpakowywali, że tak powiem, dostawę, więc też nic konkretnego tam na razie nie zobaczyłam, więc biednie. Biednie jak na naszych sklepach. Zastanawiam się, skąd się w takim razie biorą te wszystkie TikToki, że po prostu te jesienne rzeczy już są. Zamówiłam sobie jeszcze gofra na obiad, bo coś zjeść szybkiego w sobotę. No jedynie gofra, więc takiego samego, więc pijemy, odpoczywamy sobie i już po prostu Wam na mieszkaniu może pokażę, co kupiłam. Nie ma tego dużo, no ale dopiero zaczynamy sezon. Pamiętajcie, że jest połowa wakacji, więc ludzie dopiero latają na wakacje, a ja już szukam jesiennych rzeczy. Masakra. Także zdróweczko. Weszłam sobie jeszcze do Mohito i wynalazłam takie dwie sukienki. Jedną czerwoną z takim kółeczkiem, a drugą czarną, długą. Zmierzymy i zobaczymy, jak będziemy wyglądać. Przymierzyłam tą pierwszą. Nie wiem, jakoś tak ta góra tutaj mi... O, bok jest śliczny. Nie wiem, zobaczcie, co myślicie? Chyba nie mój klimat. Przymierzymy jeszcze tą.
Ojejku. Jesteśmy z powrotem w aucie. Powiem wam, że dawno tak nie chodziłam po galerii, a Młociny są tak duże. Ja jeszcze je mało znam, bo ja zazwyczaj jeżdżę do Arkadii, więc ja chodzę w tą i nazad, bo nie mogę trafić. Także jadę teraz zawieźć te wszystkie rzeczy. Jadę zobaczyć, co Lila robi. Jadę na chwilę na mieszkanie, a potem jeszcze chyba sobie pojadę na chwilę na shopping do Galerii Targówek, do City Targówek, bo dawno też tam nie byłam, a fajnie by było też zobaczyć, czy coś może akurat jesiennego jeszcze jest. Ale powiem wam, że jest taka śmieszna pogoda trochę w Warszawie, bo jest... Przepraszam, ale czasem jak ludzie jeszcze przechodzą koło mnie i skupiają się typowo na mnie, to i patrzą, jak ja mówię jeszcze do kamery, to ja się zaczynam peszyć, więc potem... No nieważne. Nie umiem się po prostu skupić. Jednak wiecie, jak tak idę na przykład, nie zwracam uwagi na ludzi, tylko przechodzę, no to jest spoko. Ale jak typowo, nie wiem, tak jak teraz stoję na parkingu i koło mnie nikogo nie ma i tylko przychodzi małżeństwo i ktoś ci robi w szybę tak. No to wszystko fajnie, tylko gdzie mam telefon jeszcze teraz? Dobra. Dobra, i musimy sobie wklepać nawigację do domku. Dobra. Nawigację mamy. O, trochę mi telefon przeszkadza tutaj. W ogóle rozwaliła mi się teraz, jak byłam w Zawoi, cała tylnia obudowa i muszę następnym razem, jak zjadę, mam takich fajnych panów u siebie w Suchej, którzy mi po prostu zrobią telefon, robią mi od zawsze moje rozwalone telefony, bo ja nie potrafię mieć całego telefonu, naprawdę. Nie wiem, jak to się dzieje, ale za każdym razem, jak nawet mam obudowę, mam foliki, mam wszystko, ten telefon po prostu się rozwala i cały, już tak naprawdę tu całe, wiecie, oryginalne to szkło iPhone'owskie już mi po prostu odpadło, więc muszę nosić w tym niebieskim case'ie. Dobra, jedziemy do Liluśki zobaczyć, co tam u niej. Szkoda, że nie mam w samochodzie żadnego takiego, wiecie, uchwytu do aparatu. Możecie mi napisać w komentarzach, czy w ogóle coś takiego jest. Na pewno coś takiego jest, podejrzewam, natomiast ja tego nie mam. I ciężko mi jest w ogóle, że tak powiem, u mnie w samochodzie znaleźć takie fajne miejsce, gdzie mogę sobie, wiecie, położyć tam jednak ten aparat, tą kamerę i nagrywać. Czekajcie, żebym teraz wiedziała, jak wyjechać. Nic nie jedzie. Nic, wykorzystamy moment. Dobra, mamy exit. Jedziemy.
Dzień dobry, cześć! Kto to się tak znowu cieszy? Lilusia, nie skacz tak! Nie skacz tak! Cześć! Kto to się cieszy, że mama wróciła? Jezus, rozczochrany to jak zwykle. Co to kupiłam? Chcesz zobaczyć? Ja już wróciłam do domu, no widzieliście, tyle kupiłam, co kupiłam. Nic więcej na razie w sklepach nie ma, a szkoda. Ale może z jednej strony to dobrze, bo znowu bym <laughs> rozwaliła więcej kasy, a tak na spokojnie. Tak jak mówię, cały sezon przed nami jeszcze. A moja znajoma, która pracuje w Pepco, jeszcze zawsze poprosiłam ją ogólnie o to, żeby mi podsyłała, jak przyjdzie jakaś dostawa jesienna, więc na bieżąco też z Pepkiem jestem. Także na spokojnie, nie martwcie się, tych dekoracji będzie dużo. Dobra, pokażę Wam tak ogólnie. To jest zabaweczka, którą Wam też pokazywałam dla Lusi. Lila, patrz, co mama Ci kupiła. Cieszysz się? Czekaj, chodź, pokażę Ci. Cieszysz się? Patrz, co Ci kupiłam. Chcesz? Ale pierwsze to musi iść do prania, wiesz? Bo nie wiadomo, kto to trzymał w rękach. Ja Ci to wypiorę w Twoim płynie. Specjalnym płynie dla piesków. Da się prać takie rzeczy. Albo dla niemowląt. Bardzo mało płynu i wiecie, nigdy nie wiemy, gdzie to wylądowało, na jakich magazynach to było, więc ja jestem raczej team pranie niż nie pranie. Więc zaraz sobie z tego odczepię metki. No i oczywiście moje cudeńka. Wiecie co, jednak wzięłam trzy. Wzięłam trzy, nie mogłam się powstrzymać. Najlepsze jest to, że na internecie widziałam jeszcze do tego dzbanki. Takie wiecie, do kompletu po prostu. I też dzbanek miał taką ładną przykrywkę. I nie było ich dzisiaj, więc muszę polować. Ewentualnie, jeżeli ktoś z Was pracuje w tym sklepie, którego nie potrafię wypowiedzieć, błagam, odezwijcie się do mnie. Naprawdę, płacę złotem za dzbanuszek do tego, do kompletu. Jeden Tolinka, no standardowo wróciłam do domu, więc ona musi pokrzyczeć. Toliś. Jeden albo dwa dzbanuszki. Bardzo chętnie przygarnę. Czekajcie, i tu mam trzeci. Także mamy... Boże, żebym ja teraz tylko tego nie upuściła. Mamy trzy. I teraz jeszcze kupiłam sobie, zobaczcie, jaką słodką. Wzięłam sobie XS-kę, bo one są, te rozmiary są strasznie zawyżone, więc wzięłam sobie XS-kę z Bambiego, z tym króliczkiem, z tuptusiem. Piękna jest. Wzięłam sobie taką koszulę nocną i wzięłam jeszcze sobie koszulę nocną ze Stitchem. Także to są moje całe zakupy na dzisiejszy dzień. Tak jak mówię, no sezon się dopiero zaczyna, więc jeszcze wszystko przed nami. I dziękuję Wam, kochani, za kolejny film na moim kanale. Już widzimy się za niedługo. Mam taką nadzieję. Zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie kanał. No i co? Do zobaczonka. Buziaczki!